Cześć, z tej strony Kasia, witam Cię bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale. E, witam Cię w serii Ruch i Relaks, którą e, nagrywam ze względu na specyficzne czasy, w jakich się znaleźliśmy i poczułam, że chciałabym coś dodać e, od siebie. Także w ramach tej serii trochę się ruszamy e, i trochę się relaksujemy, wracamy do siebie, wracamy do czucia siebie, do czucia swojego ciała i mm, staram się pomagać Ci w tym e, na tyle, na ile potrafię. Dzisiaj sobie zaczniemy w leżeniu. Na pleckach, bardzo wygodnie. O, jak fajnie. E, jak nie masz maty, to się w ogóle nie przejmuj. Sama podłoga jest na serio super. Dobra, stopy są e, na szerokość bioder ustawione, kolana są ugięte. Wyciągnij sobie dłonie nad klatkę piersiową, dłonie, wnętrza dłoni patrzą do siebie. Odsuń teraz łopatki od kręgosłupa, wysuń dłonie do sufitu i wsuń. Aha, jeszcze jedna ważna rzecz. Jak leżysz na plecach, to warto zwrócić na to, co się dzieje z głową, tak żeby nie było e, takiego, takiej sytuacji, że broda jest ustawiona bardzo do góry, bo wtedy jest nam a, tutaj cały czas w tym odcinku szyjnym niezbyt fajnie. Więc jeżeli jest taka sytuacja u Ciebie, to spróbuj sobie złapać za tył głowy i ją delikatnie wyciągnąć, a jeżeli to nadal nie jest jakoś specjalnie komfortowe, to podłóż sobie coś cienkiego pod głowę, ale coś na serio cienkiego, takiego no maks centymetr, dobra? Żeby to nie była jakaś wielka sterta poduszek, ok? Dobra, to jak już mamy sprawę z głową załatwioną, to wracamy do rąk. Dłonie patrzą do siebie, odsuń łopatki od kręgosłupa i wsuń. Odsuń i wsuń. Odsuń i wsuń. Cały czas oddychaj przez nos, przez nos, przez nos. Wdech i wydech nosem. Klatka piersiowa rozszerza się, dolne żebra się rozszerzają we wszystkich kierunkach. Hmm, możesz sobie westchnąć. I teraz z wdechem otwórz ręce do boku i z wydechem wróć. Postaraj się też rozciągnąć przez palce dłoni, sięgnąć daleko i wróć. Wdech, otwórz klatkę piersiową i wróć. Otwórz. Możesz to robić wolniej, nie musisz robić tak szybko jak ja. Rób w swoim tempie, pamiętaj, że to jest czas dla Ciebie. Możesz nawet mnie zatrzymać i, albo mnie wyłączyć i mnie nie słuchać w ogóle, <laughs> jak Ci się nie chce. Wdech, otwórz. Pamiętaj, że cokolwiek robisz, ma służyć Tobie. Mhm. I teraz to samo robimy, przenosimy, tylko, znaczy nie to samo, przenosimy ręce nad głowę. Znaczy mi chodziło o oddech, że cały czas oddychamy.
Wdech, przenieś, ale tutaj jest kolejna ważna rzecz, taka, że nie chcemy, żeby nam klatka piersiowa o, uciekała do góry, ok? Czyli chcemy, żeby te tylne żebra były cały czas na macie. Odcinek lędźwiowy jest neutralny, czyli jest malutki przesmyk, żebra, biodra się kumplują i są w, ze sobą w jednej linii. Czyli przenoszę ręce, nie muszę ich przenosić do samej podłogi, bo może być tak, że już jak tutaj jestem, to dalej nie mogę i zaczynam sobie ten ruch dalej robić stąd, a tego nie chcemy. Chcemy, żeby tutaj wszystko zostało na swoim miejscu stabilnie. Chcemy, żeby ręce poszły na tyle, na ile mogą, ale myśl cały czas też o tym, co się dzieje w tym obszarze, tak? Bo ręce ruszają się tutaj dużo i je widzisz i czujesz najbardziej, ale ważne jest też to, co się dzieje tutaj w tym obszarze, co się dzieje z moimi żebrami, czy ja mogę to zrobić, czy to jest dla mnie ok, czy na przykład jak jestem już tutaj, to już czuję, że dalej nie mogę i moje żebra wędrują do góry, więc tego nie chcemy. Ok, przenosimy teraz nad głowę, do boku i do góry, bo już wystarczy tego paplańska mojego. Nad głowę. Dzisiaj jestem w jakiejś dobrej formie i dużo gadam. Jak komuś przeszkadzam, to naprawdę może mnie wyłączyć. <laughs> Nad głowę, do boku i góra. I teraz odwracamy. Bok, góra i do pozycji wyjściowej. Bok, nad głowę i do pozycji wyjściowej. Bok, nad głowę i do pozycji wyjściowej. Teraz przejdziemy sobie do leżenia na brzuchu. Jako że klatka została otwarta, to teraz sobie zrobimy troszeczkę w drugą stronę. Odłóż dłonie przy klatce piersiowej. Stopy są ustawione równolegle, pięty patrzą do sufitu, pośladki patrzą w stronę pięt, czyli nie patrzą na maksa do góry, tylko patrzą w stronę pięt delikatnie. Kość łonowa patrzy w stronę pępka. Teraz od, odepchnij się od maty delikatnie, podnieś klatkę piersiową delikatnie nad matę i opuść w dół. Tak bardzo, bardzo delikatnie. Wydłuż się przez szczyt głowy, wydłużaj się, odepnij się delikatnie i w dół. Odepchnij się, łopatki, barki daleko od uszu, ok? Odepchnij się delikatnie do góry. Pośladki patrzą w stronę pięt, kość łonowa patrzy w stronę pępka. Oderwij ręce, sprawdź, jak Ci tutaj jest, czy to jest dla Ciebie ok. I opuść w dół, rozluźnij. Mhm. I znowu odepnij się delikatnie od maty. I teraz wyciągnij ręce przed siebie. Cały czas patrz, jeżeli możesz oczywiście. Cały czas pamiętaj o tym, gdzie patrzą Twoje pośladki, czyli Twoje pośladki patrzą delikatnie w stronę pięt, kość łonowa patrzy delikatnie w stronę pępka. Teraz ręce wyciągnij do boku Jeżeli możesz, i wzdłuż ciała, ale nie musisz tutaj robić jakiejś wielkiej ryby i tracić oddechu, ok? Czyli cały czas pamiętamy o tym wydłużeniu i cały czas wyciągasz się przez szczyt głowy i przez ogon i wracamy sobie do pozycji wyjściowej, ok? I jeszcze raz, odepnij się delikatnie od maty, łopatki, barki daleko od uszu. Pamiętaj o tym, gdzie patrzą pośladki, wyciągnij ręce przed siebie, jeżeli możesz. Wydłuż, wydłuż, wydłuż. Nie musi być wysoko, jeżeli się pojawia dyskomfort, to opuść troszeczkę głowę, jeżeli się pojawia dyskomfort w plecach. Ręce do boku i wzdłuż ciała. Jeżeli potrzebujesz, zrób przerwę, jeżeli nie potrzebujesz, powtórz jeszcze raz ze mną. Wydłuż ręce przed siebie. Szukaj długości przez szczyt głowy, przez ogon. Ręce do boku. Ręce wzdłuż ciała. I luz. Dół. Zadrzyj palce stóp. Podnieś delikatnie pośladki do góry, biodra z nad maty, nad matę. I z wydechem odepnij się od maty i powędruj pośladkami na pięty. Rozciągnij dolne plecy i powędruj oddechem do tych dolnych pleców. Spróbujemy zrobić jeszcze jedną serię tego ćwiczenia dla pięknej postawy i pięknych pleców. Pośladki patrzą do pięt, kość łonowa patrzy do pępka. Odpychamy się delikatnie od maty, wyciągamy ręce przed siebie, wyciągamy ręce do boku. Wyciągamy ręce wzdłuż tułowia. I znowu przód, bok, tył. Jeżeli jesteś za wysoko, czujesz dyskomfort w plecach, to opuść troszeczkę głowę i klatkę piersiową. I tył. I jeszcze raz przód, szukaj długości, długości, nie wysokości, długości szukamy. I tył. I wystarczy opuść dłonie przy klatce piersiowej, zadrzyj palce stóp, podnieś biodra delikatnie nad matę, odepnij się od maty i rozciągnij pośladki na piętach. Możesz sobie ułożyć dłoń na dłoni, czoło na dłoniach. Jeden oddech do dolnych pleców i wyjdź sobie do góry. Ułóż dłonie na sercu. Poczuj bicie swojego serca. Poczuj, że jesteś. Z wydechem puść całe napięcie. Poczuj, jak czują się Twoje stopy, dłonie, twarz, kark. Jeżeli czujesz gdzieś jeszcze napięcie, to je wypuść tym oddechem. I powiedz do siebie w myślach albo na głos: ja jestem.
Ja jestem. Zostań w tym tak długo, jak tego potrzebujesz. Ja bardzo Ci dziękuję za dzisiaj. Bardzo Ci dziękuję za to wspólne spotkanie na macie. Zapraszam Cię do subskrybowania tego kanału. Zapraszam Cię również do mojego newslettera, na który możesz się zapisać na w w w kropka trening na bosaka albo w w w kropka zycie na bosaka kropka p l, bo nie mogę się zdecydować. Ale newsletter idzie jeden raz na dwa tygodnie i e, staram się go pisać prosto z przestrzeni serca. A dlatego bardzo Cię zapraszam do tego newslettera i mam nadzieję, że widzimy się już niebawem na macie. Do zobaczenia, cześć!